Sponsorem wywiadu jest firma Zeltech. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem redakcji portalu sport siedlce kropka p l jest Jakub Altin, trener szczypiornistek M K S Pogoń Siedlce. Cześć Kuba.
Witam bardzo serdecznie.
Kuba, zbliża się nowy sezon. Z jakimi nadziejami, z jakimi oczekiwaniami startujecie w tej nowej rzeczywistości drugoligowej?
Druga liga, wielkie wyzwanie dla nas, coś nowego na mapie Siedlec. Przygotowujemy się od sierpnia, zaczęliśmy te przygotowania z wzmocnieniami. Przede wszystkim były to wzmocnienia z Łukowa. Dziewczyny się już zaczęły ogrywać w juniorkach młodszych i zaczynamy już ten cykl do przygotowań w październiku do meczu.
Mhm. Wzmocniona jest drużyna, wzmocniony jest też sztab szkoleniowy, nie będziesz już sam z tym wszystkim. No, M K S Pogoń się rozwija na każdym stopniu i też wymaga tego druga liga, żeby, żeby już nie wszystko było na Twojej głowie.
Tak, udało nam się w tym roku. Do sztabu dołączył Michał Kluczek, był to trener mój, wieloletni też trener U K S Prus, wiadomo, w wersji męskiej. Teraz zobaczymy, jak to u niego będzie wyglądało w tej wersji żeńskiej, ale myślę, że to będzie coś, co nam da fajny, fajny efekt końcowy.
Czy trudno jest wprowadzić zawodniczki z, z innych klubów, z innych miejscowości do Siedlec, bo to trochę wymaga logistyki też, jednak to jest działanie, operacja na żywym organizmie, bo drużyna była zgrana, dziewczyny są zgrane ze sobą. Najpierw dziewczyny z Cegłowych, które chyba się dobrze przyjęły i teraz dziewczyny z Łukowa, więc no ta drużyna, można powiedzieć, się rozwija i tak robi się bardziej regionalna niż typowo siedlecka.
Tak, w tym roku tych wzmocnień będzie siedem. Są to, tak jak mówiłem, dziewczyny z Łukowa. Po to mamy ten okres przygotowawczy, po to mamy te wspólne treningi, żeby to zgrywać. Wiadomo, jest to dla nas coś nowego, bo tak jak mówiliśmy z klubu siedleckiego stricte, gdzie opieraliśmy się na szkole podstawowej numer pięć, zaczęło to się tak nam rozrastać, że mamy z całego regionu zawodniczki, mamy ciągle zapytania, ciągle do nas piszą, odzywają się, czy mogliby dołączyć, więc fajnie to wygląda, bo no, tak, tak jak mówiliśmy, no, jest to coś, co, co nam daje fajny efekt.
A co, co przyciąga te zawodniczki? Bo jednak no można powiedzieć, że piłka ręczna kobiet w Polsce jest niszowa, ale, ale no jest konkurencja, jak na każdym rynku sportowym. Dlaczego te dziewczyny decydują się na grę w Siedlcach, na treningi pod okiem trenera Altina?
Myślę, że pierwsza sprawa to jest taka, że zaczyna nas być głośno tutaj w regionie. W regionie mamy, mamy sukcesy, ciągle się rozwijamy. Te dziewczyny na pewno to obserwują, widzą, że, że jest kontynuacja, że mogą po tej szkole podstawowej gdzieś pójść, gdzieś grać. Zaczynamy też te warunki ciągle polepszać, tak jak mówię, no nowy trener, staramy się różne inne też dodatkowe rzeczy wprowadzać. Też myślę tym, że Między sobą zawodniczki też rozmawiają i polecają pewne rzeczy, pewne kluby i to też pewnie wychodzi.
Mhm. Wrzucaliście na swoje media klubowe zdjęcie z Olecka. To chyba serce rośnie. Nikt by nie przewidywał, kiedy zaczynaliście, że, że to taka grupa, kilkadziesiąt dziewczyn, które zakochały się w tej dyscyplinie i które nadal chcą rozwijać się i no, ta piramida już wygląda bardzo imponująco.
Tak, piramidę mamy od pierwszej klasy szkoły podstawowej do klas maturalnych już w tym roku. No naprawdę fajnie to zaczyna wyglądać. Cieszymy się z tego. Te zdjęcie na przykład, tak jak mówiliśmy, z obozu z Olecka, no, daje nam taki przykład, że warto ciągle tą piłkę ręczną rozwijać. Uważam, że robimy to w dobrych warunkach. Powoli, małymi kroczkami chcemy tą piłkę ciągle, siedlecką piłkę ręczną ciągle rozwijać i dajemy, da, myślę, że dajemy radę.
Także na mediach co jakiś czas informujecie o poszukiwaniu sponsorów, poszukiwaniu, os- poszukiwaniu osób, które mogłyby wesprzeć Waszą dyscyplinę. Jak, jak to wygląda, jak z tym idzie, czy, czy zgłaszają się firmy, czy, czy to tylko rodzice na przykład piłkarek sponsorują, miasto Siedlce, czy ktoś więcej?
Przede wszystkim jest to wsparcie od miasta. W tym roku udało nam się poszerzyć tą strukturę sponsorów poprzez w większości rodziców zawodniczek, ale też udało nam się parę firm zewnętrznych dołączyć do naszej rodziny. No i teraz jak mieliśmy tą sesję zdjęciową, było widać te logotypy, staraliśmy się jakoś tą ofertę poszerzyć również na, na, na te logotypy na koszulkach, więc mamy zainteresowanie, ciągle szukamy, bo te potrzeby są zawsze wielkie. Chcemy się rozwijać w tej drugiej lidze, nie chcemy tylko przestać na, zaprzestać na tej drugiej lidze, więc tak jak mówię, no szukamy ciągle.
Graliście w trzeciej lidze, teraz będziecie grać w drugiej lidze. Czy jest jakaś różnica między tymi rozgrywkami, czy, czy to będzie swobodne przejście dla tych dziewczyn, które rywalizowały w trzeciej lidze?
Swobodne będzie. Będziemy grali też z zespołami, które w tej trzeciej lidze, lidze występowały. Naszym nowym takim doświadczeniem będzie na przykład zespół z Białegostoku, w którym grają zawodniczki już dużo starsze. Myślę, że ta trzecia liga też nam pokazała, że, że jesteśmy w stanie to zrobić i, i bezproblemowo przejść do tej drugiej ligi.
Mhm. Druga liga, czy na tym kończą się marzenia i aspiracje M K S Pogoń Siedlce, czy, bo ta pierwsza liga to już jest zupełnie inny poziom niż, niż te rozgrywki jednak międzywojewódzkie.
Tak, pierwsza liga to już są y, rzeczy, które wymagają bardzo dużego poświęcenia wszystkich nas, y, zarządu, trenerów, rodziców. W tym roku pojawi się taka możliwość. Nasze zawodniczki będą miały szansę sprawdzenia się w pierwszej lidze, w zespole w, w Łomży i tam dzięki właśnie uprzejmości klubu z Łomży będziemy mieli taką możliwość, żeby niektóre dziewczyny mogły się sprawdzać na tych meczach.
Mhm. Jak to będzie wyglądało z siłami zawodniczek, bo jednak są takie, które mogą grać i w seniorkach, i w juniorkach starszych, tak? Dobrze mówię? To jest taka kategoria. Jak rozkładacie te siły i co zrobić, żeby te dziewczyny nie, nie wydrenować młodych organizmów?
Będziemy się starali rotować przede wszystkim tym składem. Po to ta szeroka ławka była w tym roku stworzona, żeby właśnie mieć taką możliwość, żeby wytypować zawodniczki do danego meczu. Reszta będzie odpoczywała, obserwowała, wspomagała nas w sprawach organizacyjnych, stolik. Mamy dużo takich rzeczy, które wokół meczu też się dzieją. Dodatkowo ta pierwsza liga też myślę, że będzie dla dziewczyn pewnym takim zobaczeniem, zderzeniem się z rzeczywistością, jak to już to wygląda na, w poziomie profesjonalnym, a my będziemy dalej się skupiali na swojej drugiej lidze i na juniorkach młodszych.
Mhm. Wspominałeś o, o roczniku, który już doszedł do klasy maturalnej, który jest teraz w klasie maturalnej. Co potem z tymi dziewczynami, kiedy zechcą kontynuować edukację na przykład w Warszawie czy, czy w innym większym mieście?
Najczęściej nie stoimy w żadnym oporze. Przenosimy takie zawodniczki do rozgrywek akademickich. Bardzo często te uczelnie mają swoje kluby, gdzie rozgrywają też w rozgrywkach pierwszej ligi na przykład, czy w rozgrywkach akademickich. Jesteśmy klubem, w którym kultura studencka jest mało rozbudowana i bardzo często jest tak, że te zawodniczki po prostu wyjeżdżają z Siedlec i my nie mamy z żadnym z tego problemów i puszczamy te dziewczyny po prostu dalej.
No to będzie indywidualne podejście, na przykład jeżeli będzie tak zawodniczka z Żyta, czy tak będzie chciała grać, że będzie mogła trenować sobie w mieście, do którego ją skierują losy, a na przykład przyjeżdżać na ligę i grać w Pogoni?
Tak, jest, mamy coś takiego jak użyczenie zawodnika. Wtedy zawodnik w rozgrywkach seniorskich może występować w dwóch klubach jednocześnie.
Mhm. To jeszcze problem przyszłości, jeszcze dzisiaj nie macie takich problemów. Współpraca z klubem z Łomży. Jakie korzyści mogą być dla zawodniczek? Myślę, że jasne dla każdego. Jakie mogą być korzyści dla klubu?
Przede wszystkim wizerunkowe, bo uważam, że, że reprezentowanie zawodniczek czy klubu jako nas w pierwszej lidze będzie bardzo dużym sukcesem P R-owym. Będziemy mogli się poszczycić, że reprezentantki naszego klubu będą występowały w tej pierwszej lidze. Ta pierwsza liga jest, tak jak już mówiłem, czymś już poziom wyżej niż ta druga czy trzecia liga. Zderzenie się z profesjonalnymi klubami, które mają tą historię bardzo dużą. Myślę, że tutaj też taka sama sprawa dla dziewczyn wewnętrzna, żeby wykazać się i pokazać, że przez tę całą drabinkę szkolenia przechodziły i będą miały szansę w tej pierwszej lidze zagrać.
Mhm. Przygotowania do nowego sezonu, nowy sezon drugiej ligi, jak one wyglądają? Czy to są przygotowania turniejowe? Plany, macie w planach jakiś turniej, czy może to będą mecze sparingowe, czy wewnętrzne treningi wystarczą?
W tym, w tym okresie chcielibyśmy się skupić na sparingach. Mamy już parę sparingów zaplanowanych, czy to z zespołem z Lublina z rocznikami dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty. Jako też, że mamy tą szeroką ławkę i mamy te, te dziewczyny podzielone na dwie kategorie wiekowe, to również sparingi wewnętrzne będą dla nas pewnym wyznacznikiem tego, w którym miejscu jesteśmy. Niestety turnieje mają to do siebie, że są najczęściej robione dla kategorii młodszych.
Mhm. Pierwsza liga, wspomniałeś, że na razie jest opcja tej współpracy, a co, kiedy doczekamy w Siedlcach pierwszej ligi? Co musiałoby się stać, żeby ta pierwsza liga zagościła w Siedlcach? No bo to jest już poziom ogólnopolski.
Tak, pierwsza sprawa, trzeba wygrać drugą. <laughs> To, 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 to wiadomo, z aspektów sportowych, z aspektów organizacyjnych, no myślę, że w tym budżecie, w którym teraz operujemy, no nie będzie to możliwe. Więc myślę, że tutaj też będziemy rozmawiali na ten temat, że aspiracje mamy do tej pierwszej ligi i chcielibyśmy też to uwzględnić przy rozmowach z miastem czy ze sponsorami. Myślę, że małymi kroczkami, tak jak już wspominałem, chcielibyśmy tą pierwszą ligę stworzyć w Siedlcach. Czy to będzie za sezon, tego nie, nie jestem w stanie powiedzieć. Natomiast uważam, że ze względów sportowych jesteśmy w stanie w tej pierwszej lidze grać.
Myślę też, że dużą odpowiedzią na to, czy, czy Pogoń, Pogonistki są gotowe, będą te występy w Łomży, jak sobie zawodniczki poradzą, bo, bo to będzie dla nich rzucenie na głęboką wodę i, i zobaczymy, jak sobie poradzą.
Tak, myślę, że dla nich to będzie pewna forma weryfikacji i dla nas też, jako dla klubu, jak to wygląda, jak to organizacyjnie można do tego podejść, jak te wyjazdy wyglądają, jak trzeba przygotować halę, mecz domowy, to wszystko też będziemy widzieć z boku, będziemy tego też częścią, więc dla nas to też będzie fajna sprawa, żeby to zobaczyć.
No tak, to jest, to można powiedzieć, i lekcja, nauka, która, która jest bezcenna, bo na tym też możecie skorzystać, to kolejny plus.
Tak, yy, dlatego bardzo yy, chętnie do tej współpracy z Łomżą podchodzimy.
Mhm, jasne. Dziękuję bardzo za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Do widzenia. Sponsorem wywiadu jest firma Zeltech.